Państwu, nazywam się Agnieszka Żmuda i dzisiaj jedziemy do naszej pracowni, gdzie chciałam Państwu zaprezentować bardzo ciekawy okaz. Trafił do nas z Ameryki Północnej. Pokażę Państwu, co, co z nim zrobiliśmy, opowiem troszeczkę o historii. Proszę Państwa, jesteśmy teraz u zbiegu ulic Marymonckiej i Dewajtis i wjeżdżamy w Las Bielański, żeby dojechać do naszej pracowni. Jak widzicie, jest to przepiękna droga wśród starych drzew. W ten sposób dojechaliśmy. Zapraszam do pracowni. Spotkania kilim Navaho, utkany przez kobiety plemienia Navaho z Ameryki Północnej. Jak Państwo widzicie, jest bardzo zniszczony, a dlatego właściciel zdecydował się tylko i wyłącznie na jego podszycie. Kilimy Navaho były tkane z wełny owczej na osnowie wełnianej. Jest to wełna ręcznie przędziona przez Indianki Navaho. Na początku były po prostu wykorzystywane przez Indian jako koce, jako posłania. Potem okazało się, że biali koczownicy napływający do Ameryki Północnej chętnie kupują lub bardziej mówiąc dokładnie wymieniają się na różne przedmioty z Indianami właśnie za te Navaho blanket. Jak Państwo widzicie, kilim ten ma bardzo dużo uszkodzeń pocerowanych, połatanych. Część z nich była nawet podszyta maszynowo dżinsem. Można powiedzieć, że niefachowo, ale dzięki temu ten kilim przetrwał. Dzięki temu jest jedną całością. Uszkodzeń, które ma niewątpliwie ten kilim, jest on wart od kilku do kilkudziesięciu tysięcy dolarów. Takie ceny pojawiają się na aukcjach w Ameryce Północnej za kilimy Navaho. Są bardzo poszukiwane, bardzo rzadkie i jest to prawdziwa lokata kapitału. Osobiście chciałabym być właścicielką takiego kilimu, no ale niestety jeszcze mi się to nie udało. I to by było tyle na temat kilimu Navaho, naszego gościa z Ameryki Północnej. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, do odwiedzania naszej strony internetowej. A przede mną kolejny bohater, mam nadzieję kolejnego odcinka. Do zobaczenia.